Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył.
Idąc z krzyżem spotykasz Twoją matkę. Jakiż wielki ból musiał przeszywać jej serce, gdy widziała Ciebie, Twego ukochanego Syna dźwigającego krzyż, kroczącego na śmierć. Wasz wzrok spotkał się, lecz nie padły żadne słowa. Ty, Jezu, i Twoja matka rozumieliście się bez słów. Wiedzieliście, że tak po prostu trzeba. Chryste, przy tej okazji ukazaliście, czym jest miłość matki do dzieci i dzieci do matki. Zatrzymuję się i wspominam, ile matek boleje z tego powodu, że ich dzieci spotkała krzywda. Ale jakże wielka liczba matek, które cierpią z powodu krzywd wyrządzonych przez własne dzieci. Jezu i Maryjo, od Was pragnę uczyć się prawdziwej miłości rodzinnej. Niech ta stacja drogi krzyżowej zawsze przypomina mi o należnym szacunku do moich najbliższych. Zawierzam Wam wszystkich moich krewnych, przyjaciół, znajomych, którym nie okazałem należytej miłości. Któryś za nas cierpiał rany,
Jezu Chryste,
Zmiłuj się nad nami.
Czemu i nawet nie wiem.